Firma Nintendo zaczynała jako firma, która sprzedawała karty do gry. Potem, kiedy te zaczęły sprzedawać się słabiej, swoje zainteresowania Nintendo przekierowało na branżę zabawkarską i powoli zaczęli interesować się światem gier wideo, kiedy konsola Magnavox Odyssey zaczęła być popularna. Jako pierwsza pełnoprawna konsola typu Pong, Nintendo starało się zdobyć licencję od Magnavoxu na produkcję własnych konsol Pongo podobnych. Jednak nie udało im się zdobyć licencji, więc spróbowali własnych sił, tworząc podobne klony Ponga z kolorową grafiką. Była to seria konsol T V Game w różnych wariacjach. W międzyczasie powstała siedziba amerykańska Nintendo i tam pracowano nad automatami. Jednak ich pierwszy automat, którego kilka tysięcy Nintendo wystawiło w całej Ameryce, okazał się klapą. Na pomoc przyszedł ich nowy pracownik Shigeru Miyamoto, który opracował dla nich automat Donkey Kong i wtedy zaczęła się rewolucja. Nintendo zarobiło na nim miliony dolarów, mimo iż amerykański pracownik odpowiadający za sprzedaż powiedział, że dla niego Donkey Kong jest słaby. Jak bardzo się wtedy mylił. Później, jak już wiecie, przyszło Coleco i wykupiło licencję do tego automatu. Zabawne, iż mimo iż Nintendo miało oddział w Stanach, to Eric Bomley, przedstawiciel Coleco, musiał i tak wybrać się w długą podróż do Japonii. W międzyczasie Nintendo zarobiło też sporo pieniędzy na przenośnych konsolach Game and Watch, które były ogromnie popularne. Wtedy też Nintendo po raz pierwszy użyło D-pada, którego wynaleźli, a dokładniej zrobił to ich pracownik Gunpei Yokoi, twórca Game Boya i konsolek Game and Watch. Nintendo, które w tym czasie miało sporo pieniędzy, chciało konkurować z największymi, czyli ColecoVision, Intellivision i konsolą Atari. Yamaguchi, prezydent Nintendo, powierzył zadanie stworzenia domowej konsoli utalentowanemu inżynierowi, który zajmował się elektroniką od dłuższego czasu. Nazywał się Masayuki Uemura. Jego grupa pracowała nad konsolą dzień i noc przez kilka miesięcy i w końcu projekt powstał. Konsoli o prostych kształtach i nowym kontrolerze, który zamiast gałki czy drążka miał zwyczajny krzyżak. To rozwiązanie wcale nie było po to, by zaoszczędzić koszta, jak wiele osób myśli. Yamaguchi, prezydent Nintendo, życzył sobie, by konsola Famicom właśnie taka była, prosta i schludna. Dzięki temu każdy użytkownik intuicyjnie od razu wiedział, jak działa konsola.
Proste dwa przyciski reset i wyłącznik i suwak wyciągający kartridże, który wymyśliło i opracowało Nintendo. Podobno ówczesne dzieci miały dużą frajdę w korzystaniu z tego suwaka. Konsola już na początku swojego życia sprzedała się w pół milionach sztuk w samej Japonii, co było dużym sukcesem, jednak na samym początku wiele konsol nie działało tak jak trzeba przez wadliwy układ na płycie głównej, co sprawiło, że konsole wieszały się po jakimś czasie. Yamauchi zarządził przyjęcie zwrotu wszystkich konsol. Bardzo zależało mu na zaufaniu klienta. I to się opłaciło. Milion sprzedanych konsol dla japońskiego Famicoma to nie był problem. Ale Nintendo nie było ciągle zadowolone. Wiedzieli, że ich konsole, prawdziwy sukces może czekać tylko wtedy, jeśli Famicom będzie popularny poza Japonią. W Stanach sprzedawały się całkiem nie najgorzej handheldy Game and Watch, ale nie odnosiły też wielkiego sukcesu. Nintendo, by tego dokonać, potrzebowało sporego dystrybutora i odezwało się do firmy Atari, która w tym czasie produkowała komputery i nie miała konsoli, która mogłaby osiągnąć sukces, tak jak dawniej Atari dwa tysiące sześćset, więc kontrakt z firmą Nintendo, która zaproponowała im dystrybucję Famicoma, byłby całkiem lukratywny. Jednak nigdy nie doszedł do skutku, bo chwilę po rozmowach Atari z Nintendo Ray Kassar został zwolniony. Wszyscy wiemy dlaczego. Z historii Atari, która była na kanale. W skrócie można powiedzieć, że jego rządy nie były zbyt dobre, bo on sam nie miał doświadczenia na rynku komputerów i to zaowocowało problemami firmy. Plotki głoszą, że Atari zdenerwowało się na Nintendo za to, że Coleco wydało ich grę na komputerze Adam. Atari miało prawa do wydawania na dyskietkach Donkey Konga, więc zarząd mocno zdenerwował się, kiedy Coleco dość pokaźnie nadwyrężyło umowę licencyjną, którą mieli podpisaną tylko na konsolę. Jednak jak potem okazało się, to była tylko przykrywka. W rezultacie zarząd Warnera, który w tym momencie władał Atari, chciał dowiedzieć się czegoś więcej, z czego zrobiona jest konsola Nintendo. I tylko tyle podobno ich obchodziło. Nintendo więc postanowiło we własnym zakresie wydać konsolę w Ameryce i również w Europie. Z tym, że na początku wcale to nie był N E S i konsola taką, jaką znamy dzisiaj. Była to N E S-o podobna konsola, która jedynie nawiązywała do niego. Wtedy na początku lat osiemdziesiątych zaczęła się ciekawość ludzi do komputerów. Wszyscy byli bardzo ciekawi nowych maszyn, które są już bardziej przystępne cenowo.
I nie zajmowały już całych pokoi, ani nie były wielkości telewizora. Dzięki mikroprocesorom nadchodziła moda na komputery powolnym krokiem. Wszyscy w Nintendo o tym wiedzieli i to zdecydowało, że wydali ich nową konsolę jako komputer z prawdziwym joystickiem, klawiaturą i magnetofonem na kasety. Nie reklamowali tego sprzętu jako konsoli. Pokazali go na targach C E S w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. I to by było na tyle. Nikt praktycznie nie chciał kupić ich konsolo komputera. Dzieci nie chciały korzystać z klawiatury, która im się nie podobała. Tak samo z joysticka dołączonego do konsoli. Poza tym wszyscy zrażeni do konsoli. Poza tym wszyscy byli zrażeni do konsol. Po tym, co wyprawiał Mattel z Intellivision i Atari dwa tysiące sześćset w wspólnej walce o klienta, która objawiała się kiepskimi grami, które w większości nie działały, co doprowadziło do krachu na rynku gier. Nintendo, jak wiecie, nie poddało się i przeprojektowało cały sprzęt i tak powstała konsola N E S. Miała przypominać odtwarzacz V H S, który w tym czasie według Nintendo był bardzo modny w Stanach i Europie i dlatego też zdecydowano się na tego typu mechanizm ładowania kartridży. Konsolę na samym początku pomógł sprzedać Robot Rob, o dziwo! Akcesorium, które po latach i po dziś dzień zostało okrzyknięte nie do końca dopracowaną zabawką, ale wtedy ludzka ciekawość wzięła górę. Jednak po jakimś czasie popularność N E S-a spadała i znowu praktycznie nikt nie chciał kupywać nowej konsoli Nintendo, więc Yamauchi zdecydował się, a może by tak wybrać jedno miasto w Stanach i tam włożyć cały budżet, próbując sprzedać konsolę. Jeśli zawiedzie ten pomysł, to poddajemy się. Wybrali miasto Nowy Jork. Umieszczali konsolę w sklepach. Przy okazji promowali politykę sprzedaż bez ryzyka i nie pobierali opłat za dystrybucję ich konsol, a jedynie za sprzedaż każdej rzeczywiście sprzedanej konsoli. Sprzedawcom bardzo spodobało się to i mimo iż sprzedaż w Stanach nie była duża, to coraz więcej sklepów dołączało do stawki i, i tak Nintendo dzięki sprytnej polityce doprowadziło do tego, że N E S był w sklepach w całych Stanach. Ale jak już wiecie, żaden sprzęt nie sprzeda się zbyt dobrze, jeśli nie będzie miał dobrych gier. I tak macie rację, Mario zaczął sprzedawać konsole. Shigeru Miyamoto wzniósł tą grę na nowy poziom dzięki ciekawej mechanice i kolorowemu tłu, które zmieniało się wraz z poruszaniem się bohatera. Powodem do tego było to, że w większości ówczesnych grach tło było ciemne i Super Mario zaczynał to zmieniać. Już nie wspomnę o użytej technice zwiększania bohatera czy skoku, który został wzniesiony na zupełnie inny level. Mario pomógł sprzedać w samej Japonii konsolę Famicom w przeszło czterech milionach sztuk.
Super Mario był hitem. Nintendo dodatkowo zrobiło coś, czego Atari i inne konsole nie zrobiły. Stworzyło proces licencyjny dla wszystkich gier i dzięki temu każdy użytkownik mógł odróżnić dobre, poprawne gry od tych złych, przynajmniej w teorii. Nintendo też starało się zabezpieczyć przed kopiowaniem ich gier, umieszczając specjalny układ na płycie głównej konsoli i klucz do tego układu na każdym kartridżu. Nintendo też zakładało, że każda gra, która zostanie wydana na konsolę i dostanie certyfikat, ma być ekskluzywna przez dwa lata. Z historii wiemy, że nie do końca tak było, ale założenie było dobre. Nintendo miało swoją grupę testerów, którzy przyznawali punkty. Taka gra musiała dostać minimum czterdzieści punktów, by zyskać certyfikat jakości. Minusem tej polityki, którą programiści i studia uważali za delikatnie mówiąc trudną i niefajną, było to, że każde studio mogło dostać taką licencję na tylko i wyłącznie pięć gier w roku. Nintendo widać bardzo się bało masowej produkcji gier, podkręcając maksymalnie restrykcje. Ale wielcy wiedzieli, jak tego uniknąć. Firma Konami założyła studio o nazwie Ultra Games. W ten sposób zwiększając produkcję gier do dziesięciu gier w roku. Nintendo pozwoliło rozwinąć skrzydła takim firmom jak Konami, Taito czy Namco, ale miało swoje warunki, by cena sugerowana gier nie była zbyt wysoka, w myśl jakość za rozsądną cenę. Mimo to firmy zarabiały krocie na swoich grach. Dla przykładu firma Konami w osiemdziesiątym siódmym roku miała przychód rzędu dziesięciu milionów dolarów. Do dziewięćdziesiątego pierwszego roku było to aż trzysta milionów dolarów zysku. Nic dziwnego, że firmy poddawały się wszystkim restrykcjom, które narzucało im Nintendo. Firma Nintendo w Japonii nie miała sobie równych, stając się prawie religią dla graczy w tym kraju. Były czasopisma poświęcone produkcjom tej firmy, w których można było poczytać na przykład, jak przejść daną grę i jakie gry będą następne. Nintendo też starało się wspierać prasę, bo wiedziało, że to najlepsza i zarazem najtańsza forma reklamy. Wszyscy najbardziej słuchają zaufanych dziennikarzy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przyszedł czas na nowe akcesorium Famicom Disk System, które miało dać nowego kopa grom na konsoli Nintendo. Przez to, że nośnik dyskietek miał więcej pamięci, co miało się przełożyć na dłuższe i lepsze gry i bardziej rozbudowane, jednak prawda okazała się inna.
Nintendo chciało znaleźć dodatkowy sposób na sprytne oszczędzanie. W założeniu każdy, kto miał dyskietkę, mógł iść do odpowiedniego sklepu i tam za opłatą przegrywano mu nową grę. Mógł też kupić dyskietkę z gotową nagraną grą w pudełku. Jednak nie spodobało się to firmom tworzącym gry. Nie chcieli tworzyć gier na dwóch nośnikach, bo wiązało się to z kosztami wykupywania od Nintendo kolejnych licencji. Nintendo próbowało nawet obniżyć o połowę licencję na prawo do produkcji na dyskietkach gier. Jednak to nie przeszło. Dodatkowo same napędy nie były bez wad. Podobno sporą wadą tych napędów był gumowy pasek, który lubiał się urywać i spadać, bardzo często zatrzymując cały mechanizm. Famicom Disk System nigdy nie był sprzedawany poza Japonią. Nintendo przegrało jeszcze jedną walkę o klienta w Europie, przez to, że nie bardzo interesowało się naszym regionem i dopiero w osiemdziesiątym siódmym roku zapoczątkowało premierę N E S-a w naszym regionie. Niestety było już zbyt późno, bo w tamtym czasie sporą popularność zdążyła zdobyć Sega ze swoją konsolą Master System i na tej fali później powstał Mega Drive, który miał też niezłą popularność na starym kontynencie. Wielu się kłóci, że w niektórych krajach Europy konsola N E S była ogromnie popularna, ale ogólne liczby niestety mówią swoje. W naszym kraju nie przyjęła jej się oryginalna wersja, tylko jej klon Pegasusa, ściągnięty przez producenta napojów gazowych Hop. Nintendo nigdy nie było zainteresowane Polską ani teraz, ani wtedy. U nas czasy N E S-a będą na zawsze kojarzyły się z bazarkowymi kartridżami, przypominającymi te z Famicoma, kupywane od pana przy stoisku obok butów, czy koszulek, czy kurtek na zimę. Nasze oryginalne Pegasusy były kawałkiem solidnych konsol. Dzisiaj kosztują na aukcjach bardzo dużo, aż za dużo, jak na to, że były tylko klonami. Potrafią kosztować więcej niż same konsole Famicom czy N E S, co jest niezrozumiałe dla mnie, mimo iż uwielbiam te klony. To był chyba największy rynek klonowych konsol lat dziewięćdziesiątych. Na tej fali powstawały i powstają masę klonów tych konsol do dziś. Teraz już tylko za granicą, a z bazarków znikły wszelakie pozostałości po dawnych Pegasusach, pozostawiając Game One-owe, Fanstationowe, podobne śmieciowe konsolki z plastikiem, który łamie się przy każdym dotyku i pachnie, jakby wyszedł spod bomby atomowej w laboratorium szalonego naukowca. Konsola N E S pokazała, że można zarabiać wielkie miliony na grach, mimo bardzo restrykcyjnej polityki ich wydawania. Gra Super Mario trzy sprzedała się w piętnastu milionach egzemplarzy, co jest niewiarygodnym wynikiem.
Dzięki N E S-owi takie tytuły jak Zelda, Metroid czy Ninja Gaiden, Castlevania zawitały na dobre w sercach graczy i żyją po dziś dzień. Nintendo z firmy, która sprzedawała karty do gry, stała się ikoną, która bywa w filmach, muzyce i w całej rozrywce i zainfekowała wiele dziedzin rozrywki. I nawet jeśli przeciętny użytkownik ciągle myśli, że konsola Nintendo jest dla dzieci, to jego ignorancja niechaj będzie dowodem na to, że po prostu się nie zna.